Proszę bardzo. Fajnie, że mamy w naszym kraju wolność słowa, że człowiek jest człowiekiem, a umową umowa. Fajnie mieć rządzących wiernych konstytucji, a nie klaunów w cyrku politycznej prostytucji. Fajnie, że ludzie są tu zjednoczeni, a nie wiecznie podzieleni i na zawsze skłóceni. Fajne, że prezydent miewa własne zdanie, że nie jest niczym kelner na każde zawołanie. Bliski zawału, prezes Trybunału. Święta nasza racja, po co ludziom demokracja? Sowiecka, świecka, komisja wenecka. Niech on ja poznaje nadwiślańskie obyczaje. To teraz było teleranek, tak? Fajnie, że wraca wielka gra i teleranek, że się znów będziemy kablowali za firanek. Fajnie, że na ulicę wyruszą patrole, że się będą mnożyć kapusi i trole. Fajnie, że w tunelu widać już światełko, może to pociąg, może leśne ruchadełko. Fajni są kibice, fajne są ich obietnice. Gwizdów nie będzie, za to będą szubienice. Bliski zawału, prezes Trybunału. Święta nasza racja, po co ludziom demokracja? Sowiecka, świecka, komisja wenecka. Niech Unia poznaje nadwiślańskie obyczaje. Fajni są ci, co kelnerami pomiotali, co tak ostro grali, jak kelnerzy to nagrali. Fajnie, że to nagranie tak do serca wzięli, o kraju zapomnieli i umknęli do Brukseli. Fajnie, że ludzie znowu wyszli na ulicę, nasze te ulice, ale czyje kamienice. Fajne tylko czego tak bronimy wzajem. Domu, czy raczej powierzchni pod wynajem. Bliski zawału, prezes Trybunału. Święta nasza racja, po co ludziom demokracja? Sowiecka, świecka, komisja wenecka. Niech Unia poznaje nadwiślańskie obyczaje. Fajnie by było, gdyby szydło wyszło z worka, ze sprutego worka zrobić szalik dla kaczorka. Fajnie, że w resorcie służy jaki taki, kiedy gada taki, przewracają mi się flaki. Fajnie, że Piotr i Paweł już się pogniewali, chcieli zwalczyć system, a system się wali. Fajnie, że ze stadniny usunięto draba, a nie będzie tu hodowli żadnego Araba. Bliski zawału, prezes Trybunału. Święta nasza racja, po co ludziom demokracja? Sowiecka, świecka, komisja wenecka. Niech Unia poznaje nadwiślańskie obyczaje.
Fajnie, że szykują nam to ekshumację, wreszcie łopatą wyłożymy swoje racje. Fajnie mieć grupę martwych bohaterów, kupczyć pamięcią dla doraźnych celów. Fajnie, że nowe rządy wzięły się za sądy, ta grupa kolesi już nikogo nie powiesi. Nosił wilk razy kilka, ponieśli wilka, ślepa jestem i Dawid się kiedyś jeszcze przyda. Bliski zawału, prezes Trybunału, święta nasza racja, po co ludziom demokracja? Sowiecka, świecka, komisja wenecka, nie Unia poznaje nadwiślańskie obyczaje.